Siemano, dzisiaj nagrywam jak y, ten, jak będziemy, y, spróbuj się nie zestrać ze śmiechu oglądać, no takie chore, zostawię matą łapkę w górę. Dobra, czas start, kto się za, y, zaśmieje, bo tu jestem akurat z Igorem, subskrybujcie mój i jego kanał, on się nazywa Igor Starzyk, subskrybujcie, lajkujcie i to wszystko, piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli kolejny odcinek. Dobra, zaczynamy, patrzcie.
Buta, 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 wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek z buta wjeżdżam.
To się spróbuję z nas nie zaśmiać. Ty nie znasz, tylko z To nie jest
Jednym strzałem wyłamuję zamek z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek z buta wjeżdżam.
First kiss went a little like this.
<laughs> Myślałem, że to...
Nice.
Nie.
Ojejku, jaki strasznie trudny ten eksperyment. Coś się nam ciągle nie udaje. Dobra, to zrobimy małe czary mary. Kto umie czarować?
Ja.
No to zaklęcie proszę, Andy.
Nikt.
No.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Dobra, Igor się zaśmiał, ale to nie ty też. Kto się więcej razy zaśmieje? Musi głośno być, tak jak się śmieje. To nie tak dalej. Pierdol się. Debil.
Hear some good music? Listen to this.
This girl is on fire.
And it's Christmas.
You see somebody cute and you try to walk past all cool, but you look like this.
No, może trochę śmiesznie jest. Ja chyba mi się przypomina, ale to kiedyś oglądałem, ale...
Był.
A,
<laughs>
Mario.
You know, it's been, uh,
Ty ile się razy zaśmiejesz?
Dwa, ty trzy.
What to do with that big fat butt?
Gacuś.
Wiggle, wiggle, wiggle.
SpongeBoba.
Ass bitch, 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 bitch.
No, no, czy nie?
Every time I'm in the street, I hear
Man down. Where you from?
My nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga.
I'm in love with the coco.
Nie,
To wiem, ale to jest coś szukam.
I'm in love with the coco. I'm in love with the
<laughs> Może być to.
Wake up, motherfucker!
<laughs>
Ej, to mi na motor skoczy.
Co to jest?
A, wiem. Czekaj, na ekranie widzę. Ja wiem, co to było.
Ja też zatrzymam. Wiem, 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 już przypominam sobie.
Luz.
Damy.
Zaczyna się bardzo
No bo nie umie jeździć.
No weź jadłem jak tutaj.
Dobra, nagrałem to.
Wiem, pamiętam sobie.
Luz. Zaczyna się bardzo dobrze, wam powiem. Gazu mu damy. Kurwa, muszę mu dawać gaz.
To Palisz to dzisiaj.
Palę to dzisiaj, kurwa. To nie jest M R F-ka, kurwa, nie? Wziąć.
<laughs>
Nagrałem to! Nagrałem to!
No i? Co my teraz? Dobra, oglądamy to. Ile trwa? Trzy, cztery minuty. Wiem, że to może was być cztery, ale... Dobra. <laughs> Co to było?
Owca. Albo baran.
Beka.
Ja pierdolę.
I said come. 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 Come.
To jest chore na psychicznie.
E, bo to nie.
W cipę sobie niech wstanie.
Bardzo. <laughs> Nie mogę.
No?
Wypierdolę.
Co to jest?
Skakaj z drzewa.
Z barem to jest.
Barana pójczymy.
Stolika nie ma. No debil.
Pato, co robię?
Ale sobie poleciał.
Pato.
Mały goryla rower.
Zginął.
Wyjebał sobie.
A wiem, co to jest.
Bravo, bravo.
I patrz, zaraz będzie kurwa to co
No, not Solana. It's not Solana. This is. That's Solana.
Nie, myślałem, że to kot będzie. Coś z tego.
Co to jest?
Co? Aligator.
Dobra, kończymy ten odcinek. Siemano, kolano, subskrybujcie kanał, na jego kanał nie wpadajcie, do filmu.